Oj, powiem wam szczerze, że miałem naprawdę długą przerwę od tej karierki. Jakoś tak się złożyło, że nagrałem trzy odcinki na zapas. Potem w sumie w weekend nie miałem czasu i wyszło tak, że ja w tą karierę nie grałem, no myślę, że z dziesięć dni, więc długi okres czasu, ale pamiętam mniej więcej, co się działo, także spokojnie. Poprzedni odcinek zrobił naprawdę bardzo fajne wyniki. Widzę, że byliście zainteresowani, ale wcześniejsze dwa nie do końca, więc sprawdźcie je sobie, jeżeli nie oglądaliście, bo tam też się działo. Końcówka zeszłego sezonu była bardzo ważna w kontekście tego, co dzieje się w tym sezonie, więc oczywiście no, no polecam wam po prostu to sprawdzić. Słuchajcie, kamerka musi tutaj lekko w dół, dokładnie tak. No a my zaczynamy ten odcinek od meczu z Marsylią. Pisaliście też o tym planie rozwoju, żeby treningowym, żeby go zmienić. No i wiecie co? No trzeba będzie to zrobić. Finalnie po prostu trzeba będzie to zrobić, bo to nie ma sensu teraz szukać zastępstwa dla każdego. Nie zmienia to oczywiście tego, że jestem zadowolony, że um, czekajcie, pełne to tak, skupienie na szkoleniu zrobimy od osiemdziesięciu już. Mm, nie, od... Czekaj, Jezus, mi się to zawsze myli. Mam takiego laga, czekajcie. Pełne skupienie na szkoleniu niech będzie od pięćdziesięciu nawet. A skupienie na szkoleniu niech wlatuje już od osiemdziesięciu. Tak zrobimy. Nie, no, no co ja teraz robię? To nie to w ogóle. Ja to muszę zrobić. Skupienie na kondycji zrobimy tak, od siedemdziesięciu. Ej, bo ja to zepsułem. Skupiasz się na kondycji, nawet jak masz siedemdziesiąt. No, jak ja to zepsułem, to ja się nie dziwię. Dobra, robimy tak i zobaczymy, jak to będzie działać. Natomiast widzę, że ja po prostu zepsułem to i jakieś gówno ustawiłem i mi się pomyliło to, co teraz, to nad czym myślałem teraz, czy powinienem zrobić w górę, czy w dół, mi się pomyliło wtedy chyba, no ale nieważne. Zobaczymy, jak to po prostu będzie wyglądać. Ten mecz, no jeszcze trzeba będzie przetrwać, ale zobaczcie, jaka jest różnica między Gueyim a między Brasierem. Brasier i Balerdi mieli tą samą wadę, kondycję, a ściągnęliśmy Głuchiego, który no po prostu widać, że jest zawodnikiem, yy, który nie ma problemu z kondycją, natomiast bardzo się cieszę, że mamy Kamarę, bo Kamara może zagrać na pozycji Brasiera. Pisaliście, żeby zmienić formację na taką ze skrzydłami, żeby pasowała bardziej Fatiemu i Greenwoodowi. Zgoda, ale wychodzi nam, więc nie chcę ryzykować. Prosta sprawa, jakby serio. Zgadzam się w stu procentach, myślałem o tym, ale boję się ryzykować, skoro nam dobrze idzie. E, dobra, moi drodzy, zaczynamy pierwsze spotkanie wyjazdowe z Lazio. Uf, jakby przypomniałem sobie, co się działo w ostatnich odcinkach. My byliśmy w walce, my niszczyliśmy każdego. Przypomnia- przypomniałem sobie, o co w tej karierze chodziło w ostatnich odcinkach. Okej, okej, jakby, okej. Okay. Greenwood nominowany do nagrody piłkarza miesiąca Ligę, oczywiście sześć milionów lajków, no wiecie, Ligę właśnie takie zainteresowanie e, budzi w ludziach, także całkowicie normalna rzecz, że post Ligę ma sześć milionów lajków, e, jak najbardziej. Dobrze, Brasier przesłał wiadomość, pewnie chciałby zagrać. No dokładnie, Brasier, oczywiście. E, co my tutaj jeszcze mamy? Nowe e-maile.
Mamy tutaj jakieś plany, bla bla bla. Mm, tak, i pisaliście o tych bramkarzach oczywiście. Ja jeszcze na teraz nie potrzebuję bramkarza, więc myślę, że sobie to w następnym odcinku dokładnie ogarnę. W sensie po prostu czytałem komentarze, ale jeszcze tego nie wprowadziłem do, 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 do naszej kariery, także myślę, że sobie to po prostu zrobię w, w następnym odcinku. No bo teraz bym musiał sobie teraz przeglądarkę włączać i tak szczerze to mi się nie chce. Natomiast czytałem, e, widziałem, że propozycji było bardzo dużo, za to naprawdę wam dziękuję, bo było ich pełno. Jakby, no oczywiście najczęściej był reses. Nie wiem, czy będzie nas na niego stać, zobaczymy. No i też oczywiście zobaczymy, jaki będzie wynik w tym meczu. Trzymamy kciuki? No i wiecie co, myślę, że bez trzymania kciuków też byśmy dali radę, bo my wygrywamy praktycznie wszystko. Jak leci Greenwood z golem, Rabiot z golem, wchodzi Chavez, wchodzi Konate znowu. Bardzo fajnie, że odkąd wygrywamy, nasz asystent, mam wrażenie, wprowadza większą ilość zmienników. Bardzo mi się to podoba, no bo też na tym mi zależało. Karim Konate, aktualizacja roli. Słuchajcie, te role myślę, że możemy sobie teraz ogarnąć. E, więc tak, zastosuj jak najbardziej. No i dobrze, co my tutaj mamy dalej? Czy mamy jeszcze jakieś nowe role? E, Kamara powinien dostać oczywiście jakąś. No i on powinien dostać co? Jakąś najszybszą, każda jest tak samo szybka, no to chyba rozgrywający defensywny pomocnik? Co to jest za rola? Boczny pomocnik? Ej, a to jest ta nowa chyba, oni nową dodali jakiś czas temu, bez kitu, coś tam było. Coś tam było, rozgrywający defensywny... Dobra, dajmy mu to, dajmy mu to. Um, Sasha Boey to samo, musi dostać jakąś rolę. Każdy są mniej więcej tej samej długości, więc ja bym chciał, żeby on poszedł w wahadłowego. Um, no i oczywiście jeszcze Guehi. No i tutaj, co my tutaj mamy? Ma obrońcę, więc niech idzie w to. Niech ćwiczy swoją fizyczność jeszcze bardziej, bo mógłby mieć lepszą. E, tutaj myślę, że ofensywny, ofensywny wahadłowy, nie, dajmy wahadłowy, bo my chyba na zwykłego gramy, więc niech Jakobs ma zwykłego wahadłowego. No i my w tym momencie gramy z, e, z Brest, czyli no z zespołem, który ma które miejsce w tabeli? Zobaczmy to, halo. E, dziewiąte miejsce w tabeli, dobrze. No to słuchajcie, w ogóle w tabeli jesteśmy na pierwszym miejscu, to jest doskonałą e, sprawą, e, no bo mamy siedem zwycięstw na siedem spotkań, do tego jeden mecz zaległy, <laughs> więc idzie nam cudownie, ale oczywiście wiele razy było tak, że szło dobrze, a później wiadomo, co się stało. Nie mówię, że to się stanie teraz, nawet nie mówię, co się stało, żeby tutaj nie, e, nie rzucać jakichś klątw, więc po prostu grajmy. Mam nadzieję, że będziemy grać tak, jak graliśmy. I tyle. Symulacja. No i dwa do jednego. E, przez chwilę myślałem, że tutaj wpada remis, ale wygrana. dwa do jednego, Fati gol, Zorgane gol. No i generalnie mecz jak najbardziej pozytywny. Wszedł sobie jeszcze Mbemba, wszedł Hajdara, także oczywiście zmiany też są, co mnie, e, co mnie cieszy. No i moi drodzy, znowu mecz w Lidze Mistrzów. A w Lidze Mistrzów też mamy pierwsze miejsce w tabeli. No Marsylia aktualnie jest jednym z najlepszych zespołów No w tym sezonie w sumie, w, całej, w całym futbolu jakby tak można powiedzieć, nie? Tak wiecie, to jest taka odważna teza dosyć, no bo dopiero dwa mecze w Lidze Mistrzów, w Ligę to jest mimo wszystko Ligę, ale myślę, że jesteśmy traktowani dosyć poważnie. Może, dobra, przesadziłem z tym jeden z najlepszych, przecież patrząc tylko na ten sezon, no, no, no to na pewno jesteśmy w czołówce, natomiast yy, no na pewno myślę, że jeszcze yy, w głowach ludzi aż tak wysoko nie jesteśmy. Wejdzie Chavez, bo musi odpocząć Fati, natomiast te kondycje już wyglądają lepiej i cieszę się, że tam zmieniliśmy to po prostu. No tutaj może zagrać Kamara, więc jak najbardziej zagra. No i zobaczmy, szybka symulacja z Club Brugge, jeden zmiennik. No i uuu, no to teraz to moje gadanie o najlepszym zespole no troszkę zostało skasowane, bo porażka niespodziewana z Club Brugge Vanaken, którego ja bardzo doceniam, pamiętam jak kiedyś z Barceloną grali bodajże, no to naprawdę świetnie Vanaken sobie radził. No tego się nie spodziewałem, że przegramy, ale spokojnie, jakby mamy, mamy tutaj margines błędu i jedna porażka, nawet dwie w Lidze Mistrzów powinny i tak nam, jeżeli wygramy całą resztę, powinno nam dać to top osiem, a to jest naszym celem. Natomiast no, w tym meczu musi zagrać Fati. Um, zagra sobie tym razem zamiast Rabiota Kamara. Musimy rotować, jakby wiecie, ci piłkarze muszą czasami dostać przerwę, więc jak Rabiot raz na pięć spotkań zejdzie, Zorgany raz na trzy, Hajdara raz na trzy, to się nic nie stanie, tym bardziej, że mogą wejść z ławki bez problemu. Um, tutaj nic nie zmieniamy, no i możemy lecieć do meczu z, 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 z Auxerre. No liczę, że tutaj się odbijemy, bo nie fajnie byłoby przegrać. No i remis, zaczynamy tracić punkty, Rowe kontuzja. I może to jest właśnie ten moment, kiedy powinniśmy wprowadzić formację na e, skrzydłowych, a nie na bocznych pomocników. Słuchajcie, warto o tym pomyśleć. Jeżeli chodzi o tabelę, to cały czas pierwsze miejsce, dwa punkty przewagi nad zespołem z Paryża. Natomiast zastanawiam mnie, na ile wyleciał e, Rowe. Trzy miesiące, bardzo długo. Natomiast no, on też nie jest jakiś niezbędny. Mbemba musi grać częściej. A Greenwood narzeka, że zszedł. No Mbemba, słuchaj, jak będziesz grać lepiej, to będziesz grać więcej. Jakby prosta sprawa. Ehm, dobra. Zarządzanie zespołem i teraz tak. My oczywiście formację tą na... tą mamy, tak jest. Natomiast mnie teraz interesuje lekka zmiana, lekka korekta. E, lekka korekta, tak jest. E, I teraz tak, to mnie interesuje. E, o, tutaj możemy mieć wysoką. Grę z kontry mamy ustawioną? Od kiedy? Nie pamiętam tego, czekajcie. Styl budowania akcji. Aha, nie. A nie, no, bez kitu, mamy grę z kontry. Od kiedy? Tu jest pressing. A to, czy, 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 czekaj, to mi nie pasuje, przecież my mamy... Czekajcie, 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 bo mi tu coś nie pasuje. My mamy gegenpressing ustawione jako domyślną, to czemu tam? No to tam coś poszło nie tak w takim razie. Ej, to brzydko tutaj zrobiliśmy. No nie, no to musi być gegenpressing, to mamy to ustawione, to ćwiczymy, to to musi być. Jeżeli to ma wychodzić, to tutaj musi być gegenpressing. Yy, nie wiem, co oznacza, że jest biały i ż...
Nie, co to jest? Widzicie to? Czemu oni mają... Czym to się różni? Żółty od białego. Ej. Nie no, szczerze nie rozumiem. Ale dobra, to musi zostać. To ma dwa plusy, też zostanie. E, Ansu ma na skrzydłowym dwa plusy, to też może zostać, ale nie... Aha, że on chyba ćwiczy ten drugi, czy co? Nie wiem. Ty, no nie wiem, serio, nie wiem teraz, co to znaczy, że jeden jest biały, a drugi żółty plus. No nieistotne. Nieistotne. Tutaj box to box, bo też dwa plusy są. E, tutaj ja bym chciał ich zamienić. No i tutaj też na pewno będzie... E, no na dłuższą metę będzie tutaj po prostu... Będzie tutaj po prostu Kamara. Tutaj oczywiście chciałbym, w sumie też może być box to box, bo ma dwa plusy też Rabiot. Ale właśnie jeden jest biały, drugi żółty i nie wiem, co to znaczy. E, mi się wydaje, że to jest to, że on ćwiczy dopiero to. Tego żółtego on dopiero jakby nabywa, tak mi się wydaje. Bo pamiętam, że Boey ma tą sytuację właśnie, że ćwiczy dopiero jakby. E, Guei, no to dajmy mu też obrońcę. Merlin wahadłowy. E, tutaj niech ma wybiegający i to mi się podoba, słuchajcie, to mi się podoba, tak możemy grać. Ehm, natomiast no właśnie, to trzeba naprawić e, i to mieliśmy zrobione w ten sposób. To wszystko musi być ładnie naprawione, żeby tutaj wszystko grało. Nie może być tutaj miejsca na jakieś pomyłki. Wejdzie sobie Murillo zamiast oczywiście, em, zamiast oczywiście kogo? No zamiast Roa. Martwi mnie to, że nie gra Carboni, natomiast no, on nie jest stawiany na S P, nie jest stawiany na skrzydło. Będzie trzeba nad tym pomyśleć, nad jego obecnością w ogóle w naszej drużynie. No bo skoro on nie gra, no to widzicie, no też nie rozwija się jakoś mega dobrze, nie ukrywajmy tego. Gramy zaraz z Toulousą, naszą nową formacją sobie wyjdziemy oczywiście, ustawiamy ją jako, em, jako, jako aktualną. Natomiast widzę, że no właśnie, tutaj się coś znowu, znowu mi się zepsuło, bo to było tak zrobione. I tak sobie zagramy oczywiście. A więc szybka symulacja u siebie z Toulousą, nowa taktyka, jeden do zera. Czy mnie ten wynik przekonuje? Patrząc na statystyki, no to mnie przekonuje. Jakby widzę, że problem był bardziej ze skutecznością niż z pomysłem na grę, więc e, cieszę się, że koniec końców mamy zwycięstwo. E, ej, nie. Muzyka leci w tle czy nie? No mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że ten, że muzyka nie leci w tle, bo tak szczerze, czekajcie. Nie leci muzyka, dobra. Nie wiem, czy ten, czy wam nie przeszkadza. Nie wiem, co jest w tle, w sensie, bo zapomniałem włączyć muzyki tej jakby mojej, ale bałem się, że będzie lecieć muzyka ta mm, z prawami autorskimi, więc się bałem, że mi film wywali, ale chyba nie leci, więc jest w porządku. Um, tylko jakieś efekty są po prostu od y, naciskania ten w menu. No to to może być, to jest spoko chyba, co? To może być, dobra. Zapomniałem po prostu włączyć muzyki swojej, ale to damy radę sobie bez. Mm, zagra Kamara oczywiście.
I to tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Nie ryzykuję, gramy z B V B, ciężki przeciwnik, ale no mamy tam jakiś sposób na nich, ale niewystarczający. dwa do dwóch to jest remis z silnym zespołem do zaakceptowania wynik. Jakby wiecie, to jest Borussia, mocny, mocna drużyna, także też myślę, że możemy do tego podejść raczej pozytywnie do tego wyniku. No i gramy teraz z Saint-Étienne. Merlin zawieszony, będzie musiał zagrać Jacobs. Czy to jest jakaś duża strata na jakości? No strata jest, a nie, on w Lidze Mistrzów nie zagrał, no to, to nieistotne w sumie. E, no muszę to zmieniać, bo... No bo tak, kurczę, trochę, trochę nie ten. Muszę to zrobić potem w, w tym menu normalnym, e, tym głównym. No dobrze, skład ten sam, gramy z Saint-Étienne i na wyjeździe dwa do jednego, zwycięstwo Ansu Fati oraz Sacha Boey. No ten Sacha Boey naprawdę coś tam strzela ostatnio, mam wrażenie. Kilka bramek chyba wpadło. E, moi drodzy, mecz z P S G za jedenaście dni w lidze. Ehm, natomiast tak, my musimy oczywiście zmienić taktykę i widzę, że ta zmiana taktyki pomogła. E, ona tutaj bardzo fajnie pasuje. Natomiast, mm, no to zmieńmy to oczywiście na naszą domyślną taktykę i ja bym chciał jeszcze zrobić jedną ważną rzecz, a mianowicie e, nasi, nasi zawodnicy, nasi pomocnicy są głównie, mają głównie rolę box to box, z wyjątkiem Zorgane, z tego co wiem. Czy nie, Zorgane też ma box to box, no to bardzo dobrze, to wszystko pasuje. Oni wszyscy mają box to box, um, także no świetnie mogą się uzupełniać. No ale słuchajcie, jak już tu jesteśmy w składzie, to chciałbym podsumować też statystyki. Natomiast najpierw, e, jeżeli chodzi o kontrakty, no tego Mbembe trzeba będzie przedłużyć, co? Może będzie chciał mniejszą rolę niż ważny. Myślę, że powinien chcieć. E, więc tak, ile on zarabia przede wszystkim? trzydzieści osiem. Na pewno musi wlecieć podwyżka, no bo niestety tak to wszystko zostało zaprojektowane w tej grze. Więc czterdzieści pięć tysięcy, rotacyjny, pięćdziesiąt osiem, spoko, zgadzam się. Murillo? Nie wiem, nie wiem, nie jestem przekonany. Natomiast tak, mamy Ruliego, świetny sezon Argentyńczyka. Jest Delange, jedno spotkanie raczej słabe. Ismail Jakobs, zaledwie trzy mecze, no i też jakoś świetnie nie grał. Merlin, świetny sezon. Mbemba gra w fajną ilość spotkań, no ale średnia ocen słaba. Guehi, no nasz najlepszy obrońca. Zdecydowanie widać na pierwszy rzut oka nasz najlepszy obrońca. Eee, Mate jakbyś troszkę szybciej się rozwijał, to pewnie grałbyś więcej niż Mbemba. Eee, Murillo, dwa mecze, całkiem solidne, ale mecze w meczach towarzyskich, eee, także myślę, że tutaj e, trzeba też o tym pamiętać. Sacha Boey cztery gole, czyli to, o czym mówiłem. Strzela bramki, bardzo mnie to cieszy. Gra lepiej niż Merlin, ale na pewno tą średnią podnoszą mu te bramki. Kamara dwanaście spotkań, jest zadowolony? Jest, sześć osiemdziesiąt, fajnie. Chavez schodzi z ławeczki, ale szału nie robi. Soglo grał w towarzyskich, Rabiot siedem goli, no nieźle. Nie spodziewałem się, e, bardzo fajnie. Hajdara sześć sześćdziesiąt dziewięć, Zorgane sześć osiemdziesiąt siedem, więc Kamara gra na bardzo fajnym poziomie i myślę, że transfer jak najbardziej na plus.
Co mamy dalej? Guehi też transfer na plus, także dwa póki co bardzo dobre transfery. Mecze tutaj Carboniego. No i właśnie on gra mało. Rozwija się też nie jakoś spektakularnie, ale problem z tym, że on faktycznie nie ma gdzie grać. I jakbym chciał mu zmienić pozycję, to czy to w ogóle wchodzi w grę? S P odpada, L P odpada, skrzydłowy odpada, no to jest typowa dziesiątka, a my nie mamy miejsca na dziesiątkę niestety. Ansu Fati osiem goli, cztery asysty, więcej liczb, lepsze liczby niż Greenwood. No teraz to mnie zdziwiłeś, chłopie, ale no jakby wiecie, ja się bardzo cieszę. Mamy dwa mega talenty na skrzydłach, e, no i obaj panowie grają świetnie. Następnie Wahi, sześć goli, e, Konate jedna bramka, no ten Konate zawodzi, zawodzi, naprawdę mnie rozczarowuje, Krupi nie gra, no ale spokojnie, może dostanie szansę w pucharze, ale bardzo zawodzi mnie Konate. Dostaje szansę, jedenaście spotkań to nie jest mało, natomiast no chłop po prostu, no nic nie strzela niestety. E, my aktualnie mamy listopad, za chwilę ten mecz z P S G. P S G ma w składzie Boniface'a, mają Gaviego z tego co widziałem też, także naprawdę no ich skład jest mocny. E, natomiast w lidze, no to my radzimy sobie lepiej. Mamy dwa punkty więcej, jeżeli przegramy, co mam nadzieję, że się nie stanie, no to P S G nas wyprzedzi.
Merci. Nous allons pouvoir commencer cette séance de questions-réponses.
Zmaksymalizujmy szansę na wygraną w tym meczu. Chwalimy formę Wahiego, chwalimy formę, e, Ansu Fatiego. Natomiast, e, natomiast no, to jest chyba taki pierwszy mecz z P S G, w którym czuję, że mamy, że mamy spore szanse. Jakby serio, nigdy wcześniej nie czułem, że mamy szansę z P S G. Natomiast teraz, no mam wrażenie, że może nie jesteśmy tutaj faworytem, ale kursy są bardzo podobne na oba zespoły.
C'était donc la dernière
E, w tym meczu chciałbym, żeby zagrał Zorgane zamiast Hajdary. E, cała reszta jest w porządku. Panowie, skupcie się, to jest bardzo ważny mecz, gramy u siebie. To są me-, to jest mecz, e, z tradycyjnym rywalem, mecz, który musimy wygrać, mecz, w którym musimy udowodnić, że jesteśmy lepsi, pokazać naszym kibicom, że, że ich wsparcie po prostu będzie docenione właśnie w tym meczu. Szybka symulacja i mamy remis, to nie jest zły wynik, natomiast intryguje mnie zawodnik, który strzelił nam gola, Huzni. Kim jest? I w ogóle skład P S G, ale on się zmienił, Rafinha, Milinkovic-Savic, Gavi, Mendy, Robertson, ogromne zmiany. Jeszcze Stones, jeszcze jest tutaj Oscar Gloukh, także bardzo duże zmiany, a, Tembe, a Dembele został wygryziony ze składu przez Rafinhę, więc to też jest, ee, no takie, wiecie, charakterystyczne, no nie, nie, nie charakterystyczne, ale yy, ej, zapomniałem nazwiska tego piłkarza, co nam strzelił gola. Yy, jest to po prostu znamienne, tak? Dużo to mówi o Dembele. Em, natomiast tak, sprawdźmy sobie tego zawodnika, o którym mówiłem, który strzelił gola. On miał takie dziwne nazwisko. I kim on jest? Aha, myślałem, że to jest jakiś Rigen, a to jest w ogóle jakiś ziutek, wartość pięć przecinek dziewięć, klauzulę w sensie ma taką. No to gość w ogóle ma pewnie siedemdziesiąt overalla, więc to, że on nam strzelił gola, to jest niesamowite. Ehm, bardzo bym chciał tutaj kupić paru zawodników z tego klubu, ale wiem, że to będzie troszkę nierealistyczne. Rzadko kiedy transfery między tymi klubami się przydarzają.
E, chociaż sprawdzę to. Nie kojarzę, żeby takie transfery były faktycznie w ostatnich latach, natomiast muszę to sprawdzić, bo być może przesadzam. Być może przesadzam i faktycznie takie transfery się e, odbywają. E, teoretycznie warto byłoby tutaj przyrotować, natomiast jako już mamy jedenaste miejsce w tabeli, to bardzo mi zależy, żeby ten mecz wygrać, więc nie do końca uważam, że rotacja w tym meczu jest czymś mm, potrzebnym. Tym bardziej, że no nie zagra niestety e, Merlin. Natomiast jednego zawodnika myślę, że mógłbym poświęcić i właśnie nie wiem kogo. Komu chciałem dać szansę? Chciałem dać szansę Carboniemu, ale no gdzie? Tu ma minus, tu jest na zero, no to tutaj zagra. Carboni na prawym skrzydle, może tu grać, zobaczmy. E, o nie, to musimy zrobić, czekajcie, to musimy zrobić niestety samemu. A więc Merlin, który właśnie się rozwinął plus jeden, zejdzie, tutaj wchodzi Krupi, szybka symulacja za jakie Ateny? No i dwa do jednego. Ważne, że wygrywamy. Wszedł Chavez, wszedł Murillo, e, no i Zorgane. Jak zagrał Carboni? sześć osiem. No szału nie zrobił, ale zagrał solidne spotkanie. Myślę, że nie zawiódł, raczej pozytywnie. E, bardzo ważne trzy punkty, słuchajcie. Te trzy punkty dają nam właśnie awans do top osiem, e, przynajmniej na, na obecną chwilę. Mamy aktualnie też dwa punkty przewagi nad P S G. To się... Nad Lille! Lille dogoniło P S G. Lille też radzi sobie znakomicie, bo to nie jest tak, że P S G gra słabo. Po prostu my gramy tak rewelacyjnie. No i Lille w sumie też gra rewelacyjnie. Jakby wiecie, my się podniecamy, podniecamy naszą formę, ale Lille ma zaledwie dwa punkty mniej. Mm, no teraz już nawet więcej. O jeden, bo wygrali. Um, no ta pierwsza trójka <laughs> radzi sobie genialnie. Cudowny sezon zarówno nasz, jak i Lille. P S G może czuć się lekko rozczarowane, ale generalnie oni nie grają źle. Po prostu to my mamy sezon życia. Dobrze, grał Hajdara, teraz zagra Zorganę. Cała reszta jest bez zmian. Do składu wraca Merlin. No i na wyjeździe z Nantes z klubem Polaka remisujemy. No nie, Boej, czemu ta czerwona kartka? Zepsułeś nam teraz totalnie sytuację. Nie rozumiem, czemu wszedł Konate w ogóle zamiast Łachiego. Konate, który nie strzela goli, wchodzi zamiast Łachiego. No nie podoba mi się to. Nie podoba mi się ten, ten, ten ruch naszego asystenta, natomiast no, daje nam ten remis pierwsze miejsce w tabeli, ale i tak e, no, widzimy, że jeżeli tutaj P S G wygra, to zrówna się z, nasz, z, nasz, z naszą trójką, z naszą dwójką właściwie, punktami, ze, z nami i z Lille. Więc też musimy na to uważać. W meczu z Montpellier nie zagra Sasha Boya. A propos Montpellier, no to mówiłem o nich na ostatnim odcinku na moim głównym kanale, więc sprawdźcie sobie to. No bo ten odcinek polegał na tym, że pokazywałem wam najlepsze kluby do kariery, ale przy użyciu punktów startowych, więc właśnie tam między innymi było Montpellier, a ja widziałem, że spadliśmy na drugie miejsce w tabeli, więc no P S G musiało tam grubo, grubo wygrać. pięć do zera wygrali? A nie, trzy do... A, bo dwa mecze, dwa mecze zagrali w tym czasie już. What? Co jest? No to w każdym razie, jeżeli wygramy, no to wskoczymy na pierwsze miejsce. No chyba że Lille wygra. No tamten bilans jest naprawdę na styk. Bilans jest naprawdę na styk. W każdym razie, no w tym meczu nie zagra Boey.
E, I teoretycznie to Murillo powinien zagrać, ale chyba bardziej wolę, żeby tutaj zagrał mm, Jakobs, więc to on zagra. Mm, I tutaj zagra sobie Zorgane. No i wychodzimy taką jedenastką. Gramy u siebie, na Stade Velodrome. E, Okej, znowu ten sam błąd. Sasha musi zejść, wejdzie sobie Krupi. Um, no i szybka symulacja z Montpellier u siebie. dwa do jednego, Jakobs z golem, więc warto było na niego postawić. Do tego Ansu Fati z brameczką. E, no i generalnie spotkowanie, spotkanie, spotkowanie. Spotkanie raczej kontrolowaliśmy, kontrolowaliśmy, długo było dwa do zera, e, no ale Lille skończyło pod koniec, strzeliło pod koniec gola. Manchester City widzę, że jest w takim samym kryzysie jak w rzeczywistości. My oczywiście w top osiem, a Manchester City ma dwudzieste piąte miejsce w tabeli, więc radzą sobie bardzo słabo. Barcelona też, porażka, dwa remisy, też słabo w sensie, Lipsk to samo, Juve to samo. Mm, także sporo zaskoczeń. E, Leverkusen na pierwszym miejscu w tabeli, no tam chyba za dużo zawodników się nie pozbyli, skoro sobie tak dobrze radzą. E, sprzedali Boniface'a, ale pewnie ten trzon został. Pewnie tam nadal w składzie jest, e, jest Tah, jest Xhaka, Frimpong, Grimaldo. No my w tym meczu, czy jesteśmy faworytem? Nie wiem. Czy mamy szansę, żeby wygrać? Jak najbardziej. W tym meczu zagra Zorgane, to tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Boy wraca do składu. No i zobaczmy, na Etihad Stadium. No bolesna porażka, bolesna porażka. Manchester City wygrywa z nami trzy do zera. A, no liczyłem, że powalczymy, liczyłem, że powalczymy. My teraz spadamy na miejsce, które no nie do końca mnie cieszy, bo bardzo chciałem powalczyć o, to, o, te, to, o te top osiem, natomiast pamiętam, że gdy wylosowaliśmy terminarz, to mówiłem, że ten terminarz jest raczej trudny, więc też musimy o tym pamiętać. Greenwood czerwona kartka, Wahi zmęczony, ale damy sobie jakoś radę. Wejdzie Chavez. Um, tutaj odpocznie też Brassier, zagra Zorganę. No i myślę, że powinniśmy sobie poradzić, tak? Gramy z Leą, które ma czwarte miejsce w tabeli bodajże. O Jezu, znowu to samo. Znowu to samo. Greenwood musi zejść. No i tutaj wejdzie Krupi. Halo? Proszę to, proszę to zaakceptować. No i gramy. Gramy z Leą. No i zobaczmy. dwa do jednego. Chavez z golem. Chavez z golem. No a Konate, Konate znowu gra kupę minut. Dostaje czterdzieści minut i znowu nic nie pokazuje. Konate jest naprawdę dużym flopem. Niestety, słuchajcie, ale Konate jest bardzo, bardzo dużym flopem. Gramy teraz z Paris F C, czyli z Beniaminkiem. Natomiast zanim z nimi zagramy, to otworzy się okienko transferowe, okienko, w którym potrzebować będziemy bramkarza. Pisaliście propozycje, ja je czytałem, ustosunkuję się do nich w następnym odcinku, e, właśnie gdy zaczniemy okienko, czyli, czyli teraz. Czyli teraz, ale jeszcze jeden mecz sobie zagramy. Jeszcze jeden ostatni mecz, ale też trzeba sprawdzić tabelę. Jak to wygląda? Stracił, straciło punkty P S G, straciło punkty też Lille, więc to mnie cieszy. Prawie jesteśmy w połowie sezonu, zaledwie trzy remisy, zero porażek, The Invincibles, ciekawe. Ciekawe, mamy na to szansę, są pierwsze oferty, oferta za Brasiera, za Merlin, E, powiem tak, jeżeli chcecie Brasiera, to dajcie więcej kasy, ale ja jestem w stanie się na to zgodzić. Natomiast jeżeli chodzi o Merlin, no to ten zostaje, a zwłaszcza jeżeli w grę wchodzi jakaś wymiana piłkarza, który mnie nie interesuje. Dobrze, gramy z tym Paris F C, Greenwood zagra, Fati zagra, Wahi zagra, tutaj wszystko jest w porządku. E, zagra Haidara, ok. Chciałem dać szansę Mbembie, ale chyba nie... Chyba zamiast Głuchiego, on cały czas gra, niech odpocznie też, żeby nie był przetyrany. E, no i jeszcze jedna rzecz. Ja bym chciał, żeby zamiast Konate wszedł Krupi. Zobaczymy, czy to się wydarzy, bo Konate gra bardzo źle. Ostatni mecz w tym odcinku na Stade Velodrome. Zobaczmy. trzy do jednego. Pięknie. I czy wszedł Krupi? No nie wszedł Krupi, niestety. Nie wszedł Krupi, ale Greenwood z hat-trickiem. Także no chłop tutaj wykierował całe spotkanie, a my kończymy. My kończymy. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się za parę dni. Siemano.